Instagram. Jeden z największych serwisów społecznościowych na świecie. Miejsce, gdzie miliony ludzi kreują swoją postać, pokazując siebie, swoje życie czy swoje dokonania. To platforma, na której działają zwyczajne osoby, jak i największe światowe marki. Jedni zatrudniają sztaby ludzi od PR-u, inni samemu się tym zajmują lub w ogóle. Dla jednych to, jaki wykreują wizerunek, jest niesamowicie ważne. Dla innych zupełnie nieistotne. Ja w ostatnich latach trochę przystopowałem z działaniem w internecie, a co za tym idzie, wywaliłem się na to, jak to wszystko działa. W efekcie zaniedbałem swoje konto, swój życiowy dorobek zrzeszający prawie 300 tysięcy osób. I mógłbym tak trwać długo, gdyby nie fakt, że tworzenie do internetu od zawsze było dla mnie czymś ważnym. Czymś, co dawało mi niesamowitą satysfakcję. Zaniechanie tworzenia dla samego siebie na rzecz tworzenia dla innych ludzi po dłuższym czasie przyniosło mi znudzenie, a brak spełnienia zaczął dawać o sobie znać. Pomyślałem, że wreszcie czas coś zrobić. Czas ponownie puścić wodze fantazji i zacząć kreować najróżniejsze sytuacje w moim życiu, które przyniosą powiew świeżości, jak i wiele nowych przygód. Postanowiłem kupić nowy mikrofon do spontanicznych zadań. Wypadałoby go przetestować w praktyce. Mógłbym co prawda nagrać sobie krótki test, jak on działa i w ogóle, ale mogę też zainicjować coś większego. Teraz tylko pytanie, co? Postanowiłem trochę posprzątać i poukładać niektóre sprawy. Tak natrafiłem na znajome mi zdjęcie. Zdjęcie zrobione jakieś 20 lat temu. Ja z przedszkola na balu przebierańców w kostiumie diabła, który został uszyty przez moją babcię. Spojrzałem na swój profil na Instagramie i zauważyłem znajomą mi twarz. To może być temat, którego szukam. Nowe profilowe na nowy rozdział życia. Teraz wystarczy tylko wziąć aparat, ustawić się odpowiednio, zrobić zdjęcie i gotowe. No, to byłoby zbyt proste. Całe życie robiłem sobie sam zdjęcia. Myślę, że warto byłoby skorzystać z możliwości, jakie daje mi mój Instagram i wrzucić tam zapytanie, czy ktoś z moich obserwujących chciałby mnie w tym wyręczyć. W końcu w takiej puli musi znaleźć się kilka fotografów. Teraz tylko czekać na odzew. Dosłownie po chwili moja skrzynka została zalana wiadomościami od potencjalnych fotografów chętnych do zrobienia mi zdjęcia. Z racji, że tak wiele zgłosiło się chętnych, musiałem zrobić selekcję. Kryteria były proste. Ten tydzień, Poznań. To przesiało trochę ludzi. Teraz czas tylko dokonać finalnej selekcji. Gotowe. Z początku nie byłem świadomy tego, na co się porwałem. Wychodząc z inicjatywą angażującą ludzi, zmuszony jestem do kontynuowania przedsięwzięcia. Moja długo pielęgnowana prokrastynacja włączyła tryb paniki. Nie ma już odwrotu. Skoro powiedziałem A, muszę powiedzieć i B. Wszystko już gotowe. Czas na pierwszą sesję. Sesja pierwsza.
Ładnie. No to jako, że mam już te 36 klatek, co nie, to stwierdziłem, że jakby wykorzystam już je i stworzymy taki jakby ogólny
Dobra, czyli robisz na filmie.
taką sesję. O, taką sesję, nie?
No, spoko. A czym robisz zdjęcia? Okej, EOS 3000N.
Że tak.
Spoko. A powiedz mi, jaki masz film w środku?
Kodak, ten standardowy 200, co nie? W sensie 200 ISO. Nawet będziesz trzymał to po prostu ze sobą, taką w ręku, to będzie taki portret, jak gdybyś dopiero tworzył rzeczywistość, którą chcesz jakby, wiesz, sfotografować, bądź, wiesz, jakoś uwiecznić, nie?
Okej, ciekawe, fajne.
A następne ujęcia będę po prostu robił twojej osoby właśnie w tym kadrze, który stworzyliśmy.
Sesja druga.
Aż mi łapie trochę trema.
<laughs> Czym robisz foty?
Nikonem i mam teraz D750 i analoga F65.
Też Nikon?
Tak, wszystko Nikony.
Okej, czyli totalny tutaj Nikoniarz.
Tak.
Ja jestem od Canonów, także będziemy musieli walczyć.
Chcesz się ponownie? To jest najbardziej klasyczne ujęcie każdego fotografa. Teraz masz vibe szukającego z boku. Okej, spójrz się w lewo, w prawo. O, coś tam widać.
Sesja trzecia. Standardowe pytanie, czym robisz foty?
Fuji GFX 50S.
A jaki masz obiektyw?
Fujinon GF 70-35.
Mega. I co, gdzie ja mam stać? Jestem na tym tle, tutaj?
Wiesz co, usiądziesz sobie tak gdzie ja. Damy ci w łapę stokrotkę i weźmiemy kotka. Razem z tą doniczą.
Tylko uważaj, niech ci to nie pierdolnie. To co mam robić? I mam to trzymać, tak?
No. Stań za tą kanapą i tak jakbyś tam był takim obrazem na ścianie. A. Czy będzie tak? Prosto w kamerę i szeroko otwarte oczy. Mówisz, że to niewygodna poza, zabierzemy cię stąd.
O kurwa, moja noga jest tam przy piecu.
O!
Dobra.
Naprawdę tam masz piec?
No po tej... tu. Jestem prawie w takim szpagacie.
Spocony fotograf po sesji, bo mamy 30 stopni w cieniu.
Ej, tam to jest mega fajne, ciekawe. W ogóle zupełnie inne podejście, to jest mega fajne. Ja też specjalnie świecę inaczej, w twoim stylu.
Ja to lubię. Lecimy na miasto fryką.
Do zrobienia mi profilówki zgłosił się też mój ziomal Seba. Seba jak to Seba powiedział, że musimy gdzieś pojechać, żeby zrobić więcej zdjęć. No i przy okazji chce mi pokazać, jak odpicował swój samochód. Po chwili namysłu stwierdziłem, że dobra, czemu nie? Pojechaliśmy w takie miejsce, potem na stację,
O kurwa.
Koniec? No a potem Seba pojechał do Maka po coś do jedzenia.
Dzień dobry, czy są sharing fries?
Sesja czwarta. Jaki masz aparat?
Sony A6300.
Mega, a jaki obiektyw?
Teraz założyłem Sigmę 30 1.4, a przed chwilą robiłem 50 od Sony 1.8. No to jest ciekawe, to jest w ogóle pomysł, który sam wymyśliłem. <laughs> W ogóle nic mnie nie zainspirowało takiego, tylko kiedyś się zacząłem bawić włosami, zrobiłem jakieś rogi, potem mówię, a zrobię sobie zdjęcie. I tak to wygląda ostatecznie. Okej, fajny pomysł, zajebiste to.
Sesja piąta i szósta. Czym robisz foty?
Canon R.
I jaki masz?
50.
Okej, klasycznie. Czym robisz foty?
Robię Canonem R i zazwyczaj 50.
Mega.
Może być teraz tyłem?
Sesja siódma.
Nie zwracać uwagi.
Jaki masz aparat?
Canon R6.
A jaki obiektyw?
16 mm.
Mega.
Serwus, minął tydzień, a to oznacza, że kto miał wysłać mi zdjęcia, już je wysłał. Ja byłem u fryzjera, także co, to jest idealny moment, aby sprawdzić efekty sesji. Nadszedł ten dzień, czekałem na to bardzo długo, jakieś 7 dni, więc sprawdźmy, spośród tych wszystkich zdjęć jest tutaj jedna profilówka, której jeszcze nie znam, ale za chwilę wszystko będzie jasne. Do roboty. Pierwsza sesja przez Tomasza Szczepańskiego. Od niej się rozpoczęła cała ta przygoda. Powiem wam, że to jest mój faworyt. Tutaj koniecznie plus za kreatywność, jak i drugi plus za to, że to jest wszystko na filmie. Zdjęcia są niesamowite. No analogowe to zawsze działa, to jest po prostu majstersztyk. W ostrym słońcu to było robione i nie sądziłem, że to będzie miało aż taką rozpiętość tonalną, a jednak wszystko widać, jest elegancko, tak jak ma być. Sesja druga przez Kacpra Srebro. Ogólnie git, mam tylko wrażenie, że na niektórych zdjęciach wyszedłem źle jako ja, a zawsze jak się patrzy na siebie na zdjęciach, no to jest się mega krytycznym, więc pewnie wy tego nie dostrzegacie, co widzę właśnie ja. Trzecia sesja i zrobił ją Seba. Z początku byłem sceptyczny, ale no naprawdę te zdjęcia wyszły mega i czuć, że jest to totalny Seba w tych fotach, a jednocześnie gdzieś tam mam wrażenie, że dobrze tu wyglądam, co jest dla mnie w ogóle rzadkie i bardzo fajnie, ponieważ to jest duży plus do bycia profilówką. Czwartą sesję zrobił Jan Kaliski. To są chyba najbardziej portretowe zdjęcia w całej tej tutaj serii, ponieważ większość jest głównie tutaj w studio, na białej ścianie, ale Jan mówił, że on chciałby zrobić róż w odcieniu. Ale jedno zdjęcie w tej serii jest szczególnie ciekawe. Teraz które zdjęcie wybrać?
Na kogo padnie wybór? Kandydatka numer 1, kandydatka numer 2 czy kandydatka numer 3?
1, 2, 3. 1, 2, 3. Nie, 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 1, 2, 3. Trójka! Trójkę wybierz pani.
Piąta sesja w wykonaniu Zuzy Pochoreckiej. Te zdjęcia mają sobie coś takiego, co mi przypomina zdjęcia mnie kiedyś, które robiłem dość dawno temu. Być może dlatego, że też robiłem w palmiarni tam zdjęcia i też byłem w tym ubraniu. Może to kwestia fryzu, nie wiem, ale wzbudzają we mnie takie nostalgiczne trochę spojrzenie wstecz. Okej, tu jest trochę bardziej efekciarsko, są różne praktyczne efekty, ale myślę, że generalnie jest dobrze. Szósta sesja przez Antka Niedźwieckiego. I to jest sesja zrobiona w tym samym momencie, tylko z innej perspektywy, z innym okiem. No, co jak co, ale to zdjęcie na szerokim obiektywie totalnie uwielbiam, ma w sobie jakiś taki vibe. Szkoda tylko, że te zdjęcia nie mają retuszu, ponieważ mógłby mi się przydać. Proszę Państwa, sesja siódma, ostatnia, zrobiona przez Wiktorię Podobas. Tutaj zdjęć mamy bardzo dużo, co utrudni mi trochę selekcję. Mamy tutaj tak, abstrakcję, portret, reportaż i znowu jest szeroki obiektyw. Jestem totalnym fanem takich krzywych kompozycji. Chyba muszę sobie taki obiektyw sprawić. Jakby się zastanowić, jest przekrój chyba wszystkich gatunków fotograficznych. To są zdjęcia zrobione na takim starym aparaciku z lat 2000, więc mają w sobie od razu pewien look i to wygląda całkiem, całkiem. <laughs> No, zdjęcie typu śmieszne. Proszę Państwa, tak się prezentują efekty tygodnia pracy z ludźmi i z samym sobą. Ok, zdjęć jest bardzo dużo i sporo z nich nadaje się na profilówkę. Teraz tylko potrzebuję sprytnego planu, w jaki sposób mam to wszystko rozstrzygnąć. Pomyślałem sobie tak, że skoro już zaangażowałem w to moich widzów, to może pójdźmy krok dalej i zróbmy głosowanie, gdzie to właśnie widzowie wybiorą to zdjęcie. Bo dla mnie osobiście ciężko jest, szczególnie, że kiedy ja jestem na tych zdjęciach, też patrzę w inny sposób i chyba tak będzie łatwiej, tak może być lepiej i na pewno będzie ciekawiej. Zrobię TikToka, wrzucę posta i napiszę, żeby ludzie pisali, które zdjęcie ma być tą profilówką. Potem z każdej platformy zbiorę wszystkie te opinie i wybiorę tą, która ma najwięcej plusów. Także jak to wyjdzie? Nie wiem, ale to będzie totalny random i nie mogę się doczekać. Teraz nie pozostało już nic innego, jak tylko czekać. Proszę Państwa, 24 godziny później wszystko stało się jasne. Lud zadecydował. Nie sądziłem, że tak wiele osób zaangażuje się w głosowanie. Łącznie komentarzy na Instagramie, YouTubie i TikToku było prawie 1000. Myślałem, że będzie ich maksymalnie ze 100. To wymagało specjalnego podejścia do liczenia głosów. Potrzebowałem do tego pomocy i na szczęście jakoś sobie z tym poradziliśmy. Po dłuższej chwili udało nam się poznać zwycięzcę. Moją nową profilówką zostało zdjęcie numer 7. To była mała, ale jakże emocjonująca przygoda. W ciągu jednego tygodnia wydarzyło się wiele rzeczy. Wygrałem bitwę z prokrastynacją. Dowiedziałem się wielu rzeczy o sobie, a przede wszystkim poznałem fantastyczne osoby. Moja nowa profilówka już śmiga dumnie na Instagramie. Koniecznie sprawdźcie fotografów, którzy robili mi zdjęcia, a kto wie, może i wam zrobią sesję. I szczególnie zapraszam na Instagrama zwyciężczyni, bo jej praca przekonała tak wiele osób. Także możecie wejść do niej na profil i zostawić coś po sobie. Po skończonej pracy znów mogę oddać się w wir prokrastynowania, by za jakiś czas znów z nudów zainicjować jakieś przedsięwzięcie. Ale coś czuję, że będzie to prędzej niż sądzicie.